Na to święto czekają chyba wszyscy kierowcy w Polsce i to nieważne, czy są kierowcy rajdowi, wyścigowi, czy z rajdów cross country. Ja również na tą imprezę bardzo długo czekałem, bo tutaj kiedyś, jak miałem 12 lat, tata mnie zabrał na ulicę Karową. Pamiętam, jak stałem pod barierą i widziałem pierwszy raz w życiu rajdówki, a teraz sam mam okazję za chwilę przejechać się ulicą Karową. Wyzwala to we mnie wielkie emocje, tak samo jak u innych kierowców, więc no, trzymajcie kciuki za załogę TVN Turbo. Łukasz Byśkiniewicz, raport.
No jesteśmy na słynnej Karowej, gdzie wszyscy zawsze czekają na przejazdy najlepszych z rajdu Barbórki. Nam się dzisiaj trochę nie powiodło na rajdzie samym, ale teraz Karową jechaliśmy, jesteśmy na razie na drugim miejscu. Świetna zabawa jak zwykle. Coś jest takiego fajnego w aurze tej Karowej, że robi się nagle pogoda pod wieczór i mimo, że wszyscy marzną, bo to jednak grudzień, to jest gorąco od oddechów kibiców i od wrzasków. Jak ktoś jeszcze tutaj nie dotarł, to zapraszam. Do następnego rajdu Barbórki, Tomek Czopik, żegnam.
To nie są, Radek, dla ciebie naturalne sytuacje, kamera, flash, jak ty się z tym czujesz?
No, nie swojo, powiem szczerze. Wolę siedzieć jednak po prawej stronie kierowcy rajdowego i dyktować mu zakręty.
Ile czasu uprawiasz ten ekstremalny sport, ile czasu ryzykujesz życiem? Opowiedz coś nam o swojej pracy, swojej pasji.
Robię to od 15 minut. Wydaje mi się, że jestem całkiem w tym niezły i robię duże postępy. Wydaje mi się, że moja kariera skończy się za 15 minut, ale każdy ma swoje 30 minut, więc spróbuję je wykorzystać.
Dla wszystkich widzów pozdrawiamy z rajdu Barbórki. Zapraszamy do oglądania ulicy Karowej.
Radek Bielecki, Kabaret Neonówka.
Radek Typa, kierowca Boga.
Z Bogiem!
Więc mąż zrobił mi mikołajkowy prezent i zaproponował mi wspólny start w rajdzie Barbórka. No i po głębokich przemyśleniach postanowiłam podjąć to wyzwanie i póki co nie żałuję, a jesteśmy przed Karową, więc już jest dobrze. Tutaj kolega Artur się ze mnie śmieje, ponieważ powiedział, że to było super zagranie marketingowe z Janka strony, ale jednak wydaje mi się, że kierowały nim inne pobudki i chciał mi po prostu sprawić przyjemność tym startem. No i rzeczywiście nie da się ukryć, że oprócz tego, że jest dość duży element stresu, to jest też fajna zabawa, przygoda i jakieś tam na pewno niezapomniane wspomnienia dla mnie.
To raz. Teraz już dziękujemy, nie podrywaj mojej żony, bo my musimy jechać.
Poszło, tak? O kurczę, no. Generalnie, no co, dla nas Karowa to jest taki debiut, że aż się boję, bo jechać przed całym tłumem to, żebym tylko jakiejś latarni nie złożył albo koła nie odjął, bo będzie trochę wstydu. Ale no kurczę, strasznie się cieszę, że tu jestem i że w końcu możemy ten wynik fajnie przypieczętować. Pozdrawiam wszystkich, widzimy się w 2014.
Chciałem tylko powiedzieć, że gdyby ktoś mi dawał drugie, bądź trzecie, albo nawet czwarte, bądź nawet piąte miejsce w aucie S2000 na Barbórce w takich warunkach w ciemno bym brał. Oczywiście drugi to pierwszy przegrany, także duże brawa dla Kajta i dla wszystkich chłopaków, bo naprawdę warunki były straszne, jedna wielka katastrofa. A teraz Karowa, trzymajcie kciuki, spróbujemy pojechać i zrobić dobry wynik. Lopezik, ready?
No z tym piątym to przesadziłeś trochę, ale to prawda, co powiedział. Zgadzam się. Ready i jedziemy na Karową.
No dzień dobry, dzień dobry, a może dobry wieczór. Maciek Wisławski z 51. rajdu Barbórki, z parku serwisowego przed Karową, na którą to wjechałem z Łukaszem Byśkiniewiczem, właśnie dzięki Łukaszowi Byśkiniewiczowi po zajęciu pierwszego miejsca w naszej klasie pierwszej. Właśnie ostatnie przygotowania do startu do Karowej. No tutaj mechanicy grzeją się na wolnych obrotach, auto też, a ja, drodzy Państwo, jak mnie na przykład niektórzy pytają, Panie Maćku, czy Maciek, czy Wiślak, no zależy od relacji, który to już mój rajd Barbórki, to ja odpowiadam tak, że nie było jeszcze rajdu Barbórki, jak ja już na rajdzie Barbórki startowałem. <laughs> Miłego kibicowania.
Jak podsumujesz, bo ten rajd dla nas, przynajmniej dla mnie i dla mojego kierowcy, trochę był odzwierciedleniem całego sezonu, a jak dla was? Aha.
No i co dalej? No wiem.
Nie, no ja chciałem wiedzieć, bo z natury jestem ciekawy świata i ciekawski, może kiedyś to opiszę.
A ja z natury mało mówię.
Tak, ale sympatyczny z ciebie gość, wszyscy cię lubią, znaczy może nie wszyscy, ale zdecydowana większość to już coś. No to jak ten rajd, powiedz?
Jakbym powiedział, to paru jeszcze mogłoby mnie teraz nie lubić. Na przykład ty.
Nie, ja myślę, że to niemożliwe. A Karową wygracie?
Przemilczę to, bo wiesz, no mamy swoje sekrety, więc nie mogę tu zapeszać.
Szymon, takie ulubione pytanie, jakie są twoje uczucia przed tym legendarnym odcinkiem Karowa?
Maciek, bardzo się cieszę, że ci dobrze idzie. Ty zawsze jesteś tutaj mocny. Myślę, że masz duże szanse wygrać.
No dobra, ale powiedz o tych uczuciach, o tej legendzie i uczuciach.
Jesteś tutaj legendą, Maciek. Nieraz wykręciłeś tu dobry czas. Czekamy z niecierpliwością na twój występ.
No więc słuchajcie, trzymajcie też za nas kciuki.
Słuchajcie, na dzisiaj wieczór już się troszkę gorzej poczułem. Koncentracja spadła, ale mam tu godnego zastępcę, który
Jesteś zwycięzcą!
przyjedzie,
Musisz ty jesteś zwycięzcą!
<laughs> który przyjedzie za mnie ten techniczny i trudny odcinek. Generalnie cały dzień rajdu Barbórki za nami. Dojechaliśmy na trzecim miejscu, walczyliśmy do ostatniego metra. Wszelkiego rodzaju warunki, jazda na oponach, na mokre po śniegu, naprawdę masa trudnych i technicznych momentów, ale daliśmy radę, pomimo małych błędów dojechaliśmy na trzecim miejscu. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak jeszcze odpalić na Karowej.
No, to dzisiaj mieliśmy bardzo ciekawy dzień. Oczywiście pogoda była kurczę zmienna, opony trzeba było dobrze dobrać, ale chyba tak zrobiliśmy. Mieliśmy naprawdę ciekawą walkę z Raczkowskim o pół sekundy tu, pół sekundy tam. I w końcu wygraliśmy o tych 600, także niezmiernie się cieszę. Pozdrawiam wszystkich kibiców, bo jest po prostu was mnóstwo i robicie zajebisty atmosfera. I tyle no. I kolejna udana Barbórka jak dla nas, dla zespołu i dla chyba wszystkich, którzy tu byli. No dzięki bardzo.
Dobra, no to udało się, jesteśmy na Karowej. Przyznam, po wielkich bojach, żeby dogonić chłopaków po pierwszym odcinku, który jakoś udało się rzeźko pojechać, chyba nawet 14 w generalce. Na drugim odcinku problemy małe z samochodem, borykaliśmy się z tym na tyle długo, że złapaliśmy karę 30 sekund. Goniliśmy potem chłopaków, zostało ostatnie bemowo, trzeba było nadrobić 3 sekundy, nie 3 sekundy, 6 chyba, 6 sekund do Tomka Porębskiego, udało się. No i jesteśmy na Karowej.
Mam powiedzieć bardzo krótko coś o rajdzie, a chyba się nie da, nie uda mi krótko opowiadać. Będę się streszczał. Cóż, Barbórka jak zwykle co roku nie była dla nas łaskawa, jechaliśmy zupełnie przyzwoicie, ale jak zwykle coś się zepsuło, tym razem nie ja, ale samochód. Tym razem pogoda też była zupełnie inna, bo naprawdę prawdziwe zimowe warunki, tutaj huragan, śnieżyce, wszystko mieliśmy. I chyba też dla wszystkich jest olbrzymim zaskoczeniem, że tym razem ponownie Kajetanowicz jest nie do pobicia. Coś z nim zrobić? Nie wiem, chyba zabronimy.
I pomimo delikatnych utrudnień, czekaj, pierwszy raz masz czysty obiektyw. <laughs> Jesteśmy na mecie, możemy się cieszyć. Dziękuję za ciężką pracę całego zespołu, który wykonał kawał dobrej roboty. Nie tylko na tym rajdzie, ale także na poprzednich. Cały sezon był fantastyczny. Wygraliśmy 9 z 10 rajdów. To mówi samo za siebie. Tutaj delikatna Usterka, no dobra, okej, ale i tak pozwoliło nam na to, ta usterka pozwoliła nam na to, żeby wygrać Karową, co jest niewiarygodne, ale to tylko dzięki temu, że to auto jest bardzo dobrze przygotowane. Cieszę się, że jesteśmy tutaj i że możemy świętować, aczkolwiek jestem zmęczony, nie ma co ukrywać. Choć podobno mistrzowie nie śpią i się nie męczą, ale ja się męczę i śpię. <laughs>
A dlaczego w ogóle bierzemy udział w tej szopce?
No właśnie, to jest dobre pytanie, zadaję sobie je od paru lat. Nie znam odpowiedzi, a ty znasz?
Nie, ale w tej szopce, że tutaj Toras nas namówił i tak wiesz, kazał zatańczyć, a my tańczymy tak, jak on zagra.
<laughs> On nie wie jeszcze, jak będzie nam tańczył za chwilę.